Jesteśmy w środku Puszczy Białej, we wsi Nowa Osuchowa. Tak, był sobie taki właśnie domek, opuszczony już od kilku lat, no mocno zaniedbany, ale urokliwie położony na skraju lasku, a jednocześnie na środku wsi, blisko właściwie wszędzie, o ile <laughs> na wsi może być blisko gdzieś albo daleko. No i zaryzykowałam i kupiłam domek. Ma około 100 lat, jest z grubego takiego ociosanego bala, ale był bardzo zaniedbany, więc właściwie remont generalny. Mamy nowy dach, mamy nowe okna, podłogi jeszcze w trakcie, <laughs> już prawie na końcówce. No i mamy ogrzewanie, bo to był największy problem tego domu, że nie było w ogóle ogrzewania. Służył on przedtem tylko jako dom letniskowy, więc były dwa grzejniki elektryczne i to było wszystko. No więc największą zagwozdką właśnie w momencie, kiedy się tutaj chce ktoś sprowadzić na stałe, czyli na zimowanie, a nie tylko letniskowo, no to jest kwestia ogrzewania. To musi być naprawdę coś bardzo stabilnego i dającego poczucie bezpieczeństwa, nie awaryjnego, no takiego, co zapewni taki komfort, prawda, funkcjonowania. Po długim tam rozeznaniu rynku zdecydowaliśmy się na kocioł Wolfa grzewczy, jednofunkcyjny, nie dwu, ponieważ wiadomo było, że domek jest tak malutki, że trzeba będzie to no, gdzieś osobno jakby zasobnik wody upchać. Chodziło nam o coś takiego bardzo bezawaryjnego, bezpiecznego, no i o dobrej jakości, prawda, no bo trudno jest tutaj na wsi zostać <laughs> i ryzykować, że coś na przykład, nie wiem, przestanie działać. No, było to bardzo sprawnie zorganizowane przez firmę Wolf. Przyjechał pan tutaj z okolicy, z Wyszkowa, czyli naprawdę bardzo bliziutko. Pan, który od 16 lat już współpracuje z Wolfem i naprawdę widać było, że na śpiącego mógłby <laughs> wszystko zrobić. Bardzo szybko, bezproblemowo i też pan był bardzo elastyczny, znalazł dla mnie czas, mimo że to wiadomo, że to taka mała rzecz jest, ale wiedział, że zbliża się zima i przyjechał bardzo szybko i bardzo chętnie i bardzo fajnie to zrobił. Przebiegło wszystko super. A poza tym Wolf daje też 5-letnią gwarancję na urządzenie i no, na wszystkie komponenty, także to jest naprawdę bardzo ważne też, że wiadomo, że przez te 5 lat, nawet jeżeli by się coś stało, chociaż właściwie nie, myślę, że się nie dzieje, tak przynajmniej zapewniali serwisanci, no to tutaj reakcja jest szybka, natychmiastowa i to jest ta pewność, niezawodność, nie, której szukaliśmy.